Miał być rewolucją polskiego uzbrojenia. Samopowtarzalny, precyzyjny, polski karabin wzór 38M inżyniera Maroszka. Przeszedł testy, strzelał jak marzenie, a generał Sosnkowski, tak, ten sam, co później wkurzył Churchilla, po pokazie mówił: takich nam więcej potrzeba. Ale wybuchła wojna. Produkcja dopiero ruszała, było może 150 sztuk. Za mało, by zmienić losy kampanii wrześniowej. Czy mogliśmy go mieć wcześniej? Tak. Ale ryzyko było ogromne. Nowa broń to nowe linie produkcyjne kosztem innego uzbrojenia. A armia wolała pewne niż genialne, ale nieprzetestowane. Maroszek? Przegrał z czasem i biurokracją. Ale jego karabin do dziś pozostaje symbolem polskiej myśli technicznej. Chcesz wiedzieć, co naprawdę potrafił ten karabin? Dane, zasięg, magazynek, wytrzymałość, wszystko w drugim szorcie. Karabin Maroszka wzór 38M. Technika, która wyprzedzała czasy. Szukaj na kanale Sekrety Historii Opowieści. Wpadaj na YouTube i zostań na dłużej.